Nasze życie na zawsze zmieniło się dokładnie 26 lat temu. Nigdy bym nie pomyślała, że po 26 latach wciąż nie doczekamy sprawiedliwości. W filmach zawsze łapią tego złego. W prawdziwym życiu już niekoniecznie, zwłaszcza gdy nawet nie próbują. To post sprzed zaledwie kilku miesięcy. Bliscy Candice i Davida co roku dodają podobny wpis w rocznicę ich śmierci na stronie poświęconej ich pamięci. Wciąż mają nadzieję, że któregoś dnia przyjdzie im się podzielić wiadomością, że winny ich cierpienia zostanie ukarany. Lata lecą, a upragnionego przełomu nadal brak. Zbrodnia doskonała podobno nie istnieje, ale dzisiejsza sprawa udowadnia, że zawsze znajdzie się wyjątek potwierdzający regułę, szczególnie jeśli policja robi wszystko, by nie robić nic. Rok 1997 to dla Candice Kyser i Davida Kellera czas wielkich zmian. Na świecie witają swoją córeczkę, Kaylę. Narodziny dziecka zawsze wywracają świat rodziców do góry nogami, a tym bardziej, jeśli w tej roli muszą odnaleźć się bardzo młodzi ludzie. Candice dopiero za kilka miesięcy skończy 17 lat, a David, jej chłopak, jest od niej o rok starszy. Chociaż ciąża nie była planowana, od początku wiedzieli, że zrobią wszystko, by sprostać zadaniu wychowania dziecka. Oczywiście oboje byli świadomi, jak wielkie zmiany zajdą w ich życiu, ale starali się skoncentrować na przygotowaniach do nich, a nie na zastanawianiu się, co by było gdyby. Na szczęście mają oparcie w swoich rodzinach, które zamiast oceniać, akceptują rzeczywistość i z niecierpliwością czekają na małą Kaylę. Od pierwszego dnia, gdy córka pojawia się w ich życiu, Candice wprowadza żelazne zasady, których wszyscy zainteresowani muszą przestrzegać, bez wyjątku. Żadnego palenia w domu, ani nawet przed nim, by pod żadnym pozorem dym nie wpadł przez uchylone okno do pokoju, w którym śpi dziecko. Żadnych niepotrzebnych hałasów, żadnych nieproszonych gości. Bezpieczeństwo i komfort Kylie stają się dla niej absolutnym priorytetem. David wspiera ją w tym i także robi, by jak najlepiej odnaleźć się w roli ojca. Wie, że to on musi wziąć odpowiedzialność za swoją rodzinę, w szczególności za zapewnienie godnego życia swojemu dziecku i jego matce. Z sukcesem kończy liceum, czego niestety nie mogła zrobić Candice, ale nastolatka wie, że co się odwlecze, to nie uciecze. Zawsze miała głowę do nauki i nie zamierza całkowicie rezygnować ze swojego rozwoju na poczet macierzyństwa. Chce mieć dyplom i zdobędzie go, kiedy tylko Kayla troszkę podrośnie. W wolnych chwilach powtarza materiał i na własną rękę przygotowuje się do specjalnego egzaminu końcowego dla osób, którym nie udało się ukończyć liceum w standardowym trybie.
Takie zmiany to zdecydowanie rewolucja w życiu Candice i Davida, ale uczucie, które ich łączy, jest wyjątkowo silne. Ich związek to nie jest jakiś przelotny, licealny romans, który wymknął się spod kontroli. Mimo tak młodego wieku są ze sobą już dość długo, bo od gimnazjum, czyli kilka lat. Oboje pochodzą z wielodzietnych rodzin. Candice ma trójkę rodzeństwa, a David czwórkę. Candice łączy też bardzo bliska relacja z Reginą, która technicznie rzecz ujmując jest jej ciocią, ale ze względu na to, że Candice jest od niej starsza o rok, obie traktują się jak siostry. W dzieciństwie były praktycznie nierozłączne, uwielbiały się razem bawić, tańczyć i śpiewać przed lustrem do szczotek do włosów i urządzać wspólne nocowania. Candice zawsze miała bliskie relacje ze swoją rodziną. To w nich znajdowała oparcie i to im zwierzała się ze swoich trosk i problemów. David natomiast nie miał takiego szczęścia i los zdążył go już doświadczyć. Kiedy miał zaledwie kilka lat, zmarł jego ojciec, z czym nie potrafiła poradzić sobie jego mama. Nie mogła otoczyć opieką swoich dzieci tak, jak wtedy tego potrzebowały. Jej stan pogarszał się stopniowo i w efekcie musiała udać się na leczenie do zamkniętego ośrodka psychiatrycznego, a David i jego rodzeństwo trafili pod opiekę wuja. Rodzina Candice od razu zaakceptowała jej chłopaka i przyjęli go do rodziny z otwartymi ramionami. Inteligentny, z zamiłowaniem do sportu, zwłaszcza futbolu amerykańskiego, był odpowiednią partią dla niej i wielokrotnie to udowodnił. Być może to przez swoje trudne dzieciństwo i brak stabilizacji David tak bardzo bierze sobie do serca powagę swojej nowej roli i obiecuje sobie, Candice i Kylie, że zrobi co może, by jego rodzina miała lepsze życie niż to, którego on doświadczył. Dlatego też, gdy tylko pojawia się szansa na zatrudnienie się w firmie hydraulicznej jako praktykant, nie waha się ani chwili i zgłasza swoją aplikację. On, Candice, Kyla i rodzice jego dziewczyny, Sheila i Bruce, właśnie przeprowadzili się do hrabstwa Russell, oddalonego o 400 kilometrów od ich wcześniejszego miejsca zamieszkania. Na północ stanu przyjechali właśnie za chlebem. To tutaj rodzice Candice znaleźli lepszą pracę, a młodzi zdecydowali się im towarzyszyć. Z jednej strony po to, by móc ewentualnie liczyć na ich wsparcie i pomoc przy wychowaniu Kylie, a z drugiej, by David także miał szansę na znalezienie dla siebie odpowiedniej posady. Na początku młodzi pomieszkują w domu rodziców Candice, jednak kiedy tylko David znajduje pracę i mogą sobie pozwolić na wynajem czegoś swojego, korzystają z tej możliwości. Wybór pada na tak zwany dom mobilny, czyli coś w rodzaju przyczepy mieszkalnej. To 15 minut drogi spacerem od domu rodziców Candice, na tyle daleko, by mieć poczucie samodzielności i prywatności, ale na tyle blisko, by w razie potrzeby szybko zjawić się pod ich drzwiami. I chociaż większość rodziny i znajomych, w tym Regina, tak bliska Candice, zostało na południu, wszyscy utrzymują stały kontakt i odwiedzają się, kiedy to tylko możliwe.
W maju 1999 roku zbiega się kilka ważnych świąt i wyjątkowych okoliczności, które cała rodzina pragnie wspólnie celebrować. Urodziny Candice przypadają na 6 maja, 3 dni później jest Dzień Matki, a z kolei urodziny Davida wypadają 15 maja. By pogodzić to wszystko ze sobą i ułatwić nie tylko organizację, ale także dać możliwość przyjazdu rodzinie z daleka i wspólnie uczcić tych kilka świąt naraz, zapada decyzja, że to piątek 7 maja będzie czasem na wspólne świętowanie. Do miasta na weekend ma przyjechać Ryan, brat Candice, z rodziną. Rodzinna impreza odbywa się w domu rodziców Candice, głównie ze względu na wygodę i przestrzeń. Nie można powiedzieć, żeby to rodzinne spotkanie odbiegało jakoś bardzo od innych typowych dla takich okazji. Niby nic specjalnego, ale wszyscy bawią się świetnie. Atmosfera jest tak miła i ciepła, że aż nie chce się wychodzić. W efekcie Candice, David i dwuletnia już Kayla opuszczają dom rodziców dopiero po północy. Dziewczyna przed wyjściem zapewnia jeszcze mamę, że odezwie się kolejnego dnia z samego rana i potwierdza jutrzejsze spotkanie, na które umówiły się kilka dni wcześniej. Wychodzą z domu i znikają za najbliższym zakrętem. Reszta towarzystwa spędza jeszcze trochę czasu na rozmowach, zanim położą się spać i wyłączą wszystkie światła. 8 maja w godzinach przedpołudniowych Sheila wciąż czeka na wiadomość od córki. Na początku stara się nie martwić na zapas i brak kontaktu tłumaczy sobie zmęczeniem po wczorajszym wieczorze. Sądzi, że David i Candice pewnie jeszcze śpią i skontaktują się z nią, kiedy tylko wstaną. Mija jednak godzina, potem kolejna, a telefon domowy wciąż milczy. Sheila wie, że o tej porze Kayla już dawno powinna się obudzić, a razem z nią jej rodzice, dlatego z każdą minutą zaczyna stresować się coraz bardziej. Dodatkowo niemożliwe, żeby Candice zapomniała do niej zadzwonić, bo robi to codziennie. W końcu postanawia pójść do domu córki i osobiście upewnić się, że wszystko jest w porządku. Chwilę później jest już na osiedlu przyczep, na którym mieszkają młodzi. Gdy puka do drzwi i nikt jej nie otwiera, zaczyna się poważnie denerwować. Uważnie nasłuchuje, ale zza drzwi nie dociera do niej żaden, nawet najmniejszy szmer. Ponownie puka i powtarza te działania jeszcze kilkukrotnie, ale staje się jasne, że w środku najwyraźniej nikogo nie ma. Przerażona postanawia okrążyć przyczepę z nadzieją, że przez okno dostrzeże śpiących jeszcze Candice i Davida, choć w głębi duszy czuje, że coś jest nie w porządku. Na tyłach puka jeszcze do drugich drzwi, woła swoją córkę, ale nadal nie otrzymuje żadnej odpowiedzi. Przez jedno z okien, niezasłoniętych żaluzjami, dostrzega Kylę, krążącą po pokoju bez żadnej opieki. Dla Sheili oczywiste jest, że David i Candice nigdy nie zostawiliby dziecka bez nadzoru. Podchodzi do kolejnego okna, które okazuje się być otwarte. Udaje jej się wspiąć i wejść przez nie do sypialni.
Wtedy dostrzega leżącą na podłodze Candice. W pierwszym momencie Sheila sądzi, że zasłabła i spieszy jej z pomocą. Jednak gdy podchodzi bliżej, zauważa krew na wykładzinie i twarzy córki. 17-latka została postrzelona w oko. Kobieta, niewiele myśląc, bierze na ręce Kaylę i biegnie w stronę drzwi wejściowych. I to w ich pobliżu znajduje ciało Davida. On także został postrzelony w klatkę piersiową. Sheila, przerażona i zapłakana, wybiega z przyczepy i zaczyna biec przed siebie przez osiedle ze swoją wnuczką na rękach, krzycząc ile sił i błagając o pomoc. W końcu udaje jej się zawiadomić pobliski komisariat policji. Przez telefon chaotycznie przekazuje dyżurnemu, co się stało i prosi, by jak najszybciej ktoś zjawił się pod wskazanym adresem. Gdy pod przyczepą parkuje radiowóz, a do środka wchodzą policjanci, rodzice Candice liczą, że zaraz rozpocznie się intensywne śledztwo. Niestety, śledczy oddelegowani na miejsce zbrodni wydają się być co najmniej niezainteresowani tym, co zaszło, są wyraźnie znudzeni i sfrustrowani tym, że w ogóle muszą tam być. Kiedy Sheila ze szczegółami wyjaśnia, w jaki sposób znalazła zwłoki swojej córki i jej chłopaka, żaden z funkcjonariuszy nie wyciąga nawet służbowego notatnika. Rozglądają się bezwiednie po pomieszczeniach i przytakują, po czym stawiają hipotezę. Jedna z ofiar zastrzeliła partnera, po czym popełniła samobójstwo. Rodzice Candice natychmiast zapewniają, że to niemożliwe. Nigdy nie zrobiliby czegoś takiego, zwłaszcza pod obecność Kayli. Poza tym żadne z nich nie miało powodu, by chcieć odebrać sobie życie, nie wspominając już o zdolności do zrobienia tego ukochanej osobie. Ich słowa to jedno, ale fakt, że w przyczepie nie znaleziono broni palnej, która byłaby narzędziem zbrodni, to bardzo mocny dowód na to, że za wszystkim stoją jakieś osoby trzecie. Jednak mimo to policjanci pozostają nieugięci i podtrzymują swoją wersję, jakby na siłę chcąc przekonać rodziców Candice do niemożliwego. W przypadku zabójstw naturalną kolejnością rzeczy jest wezwanie na miejsce koronera lub lekarza, który stwierdzi zgon i zleci ewentualną sekcję zwłok. Tutaj jednak policja nie zdecydowała się zawiadomić o sprawie koronera hrabstwa. Nie przeprowadzono też sekcji ani innych badań, które mogłyby dostarczyć jakichś dodatkowych wskazówek. Być może na ciałach znaleziono by ślady genetyczne należące do sprawcy, włos lub naskórek pod paznokciami. Ale nie ustalono nawet dokładnej godziny zgonu. Wiadomo jedynie, że do śmierci musiało dojść krótko, maksymalnie do 2 godzin po powrocie Candice i Davida do domu, choć i to jest jedynie hipotezą zbudowaną na fakcie, że w momencie znalezienia zwłok wciąż mieli na sobie te same ubrania, w których byli widziani poprzedniego wieczoru.
Najbardziej szokujące jednak jest to, że na miejsce nigdy nie zostali wezwani technicy, którzy mogliby zabezpieczyć jakieś ślady, takie jak odciski palców czy łuski po nabojach. Swoją drogą, sprawa jest tak słabo udokumentowana, że nie wiadomo nawet, czy wspomniane łuski zostały w ogóle znalezione, albo czy chociaż policja zadała sobie trud, by ich poszukać. W końcu, gdyby zostały zabezpieczone, pomogłyby zawęzić podejrzenia co do rodzaju użytej broni, a może nawet pomogłyby ustalić jego właściciela. Podobnie zresztą istotne byłoby odnotowanie faktu, że łusek nie ma, co mogłoby sugerować, że zabójca użył rewolweru, ale to i tak dopiero początek zaniedbań w tej sprawie. Policjanci obecni na miejscu nie pozwalają Sheili i Bruce'owi wejść do środka przyczepy i w zasadzie zaraz po zabraniu ciał z miejsca zbrodni zaczynają pakować rzeczy ofiar, jak gdyby nigdy nic się nie wydarzyło. I nie chodzi tutaj o zabezpieczanie potencjalnych dowodów rzeczowych, ale o pakowanie do pudeł wszystkich rzeczy znajdujących się w przyczepie. Według źródeł wyglądało to jak przygotowania do przeprowadzki, a nie czynności śledcze. Nigdy nie spotkałam się z takimi praktykami i szczerze mówiąc nie mam pomysłu, jak sensownie uzasadnić te działania. Wszystkie te rzeczy zostały zabrane przez policję. Za każdym razem, gdy ktoś z bliskich ofiar chce dowiedzieć się, jakie są postępy lub o to, czy znaleziono jakieś ślady, zostają zbywani i słyszą, że ktokolwiek jest za to odpowiedzialny i tak już nie żyje, więc nie ma czego szukać. Co więcej, nie znalazłam też żadnych informacji odnośnie do przesłuchań najbliższych sąsiadów Candice i Davida. Na osiedlu, na którym mieszkali, jedna przyczepa stoi koło drugiej i niemożliwe jest, by nikt z sąsiadów nie słyszał wystrzałów z broni, odgłosów szamotaniny, walki czy krzyków albo płaczu dziecka. Jest środek nocy, głucha cisza, a przyczepy nie są porządnie wygłuszane. Mimo tego nikt publicznie nie zabrał głosu. Dodatkowo w przyczepie, a dokładnie na wykładzinie, znaleziono niedopałek papierosa. Jak zapewne pamiętacie, Candice wyjątkowo dbała o całkowity zakaz palenia, zarówno w środku, jak i w najbliższym otoczeniu na zewnątrz. Co prawda oboje okazjonalnie popalali papierosy, ale nigdy w domu i w obecności córki, ale i tak te, które zdarzało im się palić, były innej marki. Co więcej, w środku walały się też butelki po piwie, a podobnie jak w przypadku palenia, picie w obecności dziecka także było u nich zakazane. Jednak mimo to, że te dowody zostały zabrane w pudłach razem z innymi przedmiotami, nie przeprowadzono badań DNA, które pozwoliłyby ustalić, czy korzystał z nich któryś z domowników, czy może ktoś inny, potencjalnie zabójca. A końcówka lat 90. to już czas, gdy tego typu badania są przeprowadzane na szeroką skalę. Chociaż tak myślę, że nawet gdyby takie badania zostały wykonane, ich wartość dowodowa byłaby znikoma. W końcu nie zadbano o prawidłowe zabezpieczenie i izolowanie potencjalnych dowodów, a wrzucano je do pudeł jak leci. To, że w takich warunkach wymieszałoby się DNA różnych osób i pomiędzy różnymi przedmiotami, jest aż nadto pewne.
Dla rodzin obu ofiar oczywiste jest, że w sprawę zamieszana jest przynajmniej jedna osoba z zewnątrz, bo tak naprawdę nie wiadomo, ilu było sprawców. Regina, która na przestrzeni lat stała się w pewnym sensie rzeczniczką rodziny i bardzo zaangażowała się w rozwiązanie sprawy zabójstwa swojej siostrzenicy, stoi na stanowisku, że tamtej nocy sprawca czekał na ich powrót do domu. Gdy wrócili do przyczepy po rodzinnym spotkaniu, zapewne najpierw położyli Kaylę spać. I mówię zapewne, bo to, co działo się od momentu wyjścia z domu rodziców aż do południa 8 maja, jest zagadką. W każdym razie Regina i większość jej rodziny twierdzą, że sprawca przyczaił się w pobliżu i obserwował, co dzieje się w środku w przyczepie, być może przez okno. I gdy odczekał odpowiednio długo, by dziecko głęboko już spało, wszedł do środka. Dalej możliwości są dwie. Mógł zapukać do drzwi frontowych i zastrzelić Davida od razu po tym, jak ten otworzył drzwi, lub wejść przez uchylone okno, podobnie jak Sheila, i zastrzelić obecną w sypialni Candice, a potem Davida. Jedno pytanie, które od początku nie daje spokoju ich rodzinom, to dlaczego sprawca postanowił oszczędzić Kaylę? I tutaj także jest kilka możliwych wyjaśnień. Być może w ogóle nie wiedział, że w środku znajduje się dziecko. Niektórzy uważają, że to David został zastrzelony jako pierwszy, a Candice, słysząc, co się dzieje w pomieszczeniu obok, szybko ukryła śpiącą córeczkę i sprawca jej nie znalazł. Kolejna z hipotez mówi o tym, że być może sam napastnik był rodzicem i nie mógł przemóc się, by zastrzelić dziecko. Jeszcze inna mówi o tym, że być może sądził, że Kayla jest zbyt mała, by zapamiętać szczegóły z tamtej nocy i nie zagraża mu jako potencjalny świadek. Pojawia się też pewien trop, który prowadzi do miejsca pracy Davida. Policjanci otrzymują od rodziny informację, że na krótko przed śmiercią David zgłosił kradzież drogiego sprzętu z firmy hydraulicznej, w której pracował. Spółka poniosła wtedy duże straty. Co więcej, David miał też zwierzyć się najbliższym, że dom jednego z jego kolegów z pracy został ostrzelany krótko po wspomnianej kradzieży. Niezidentyfikowany sprawca, przejeżdżając samochodem obok jego domu, miał oddać w tamtym kierunku kilka strzałów. Na szczęście nikomu nic się nie stało, ale sam fakt, że te dwie sytuacje wydarzyły się jedna po drugiej, w dodatku niedługo przed feralną nocą, mogą świadczyć o tym, że ktoś obrał sobie za cel pracowników firmy, w której zatrudniony był David. Policja jednak nie podążyła tymi poszlakami, twierdząc, że jeśli te sprawy zostały zgłoszone wcześniej, to sprawca na pewno już siedzi w areszcie, więc nie może stać za śmiercią Candice i Davida. Niestety, nikt nawet nie sprawdził, czy rzeczywiście ktoś został zatrzymany w sprawie kradzieży i strzelaniny.
Jeśli chodzi o hipotezy dotyczące motywów, to jedną z często podnoszonych jest ta o kradzieży, jednak jeśli przyjrzeć się jej bliżej, to i ona nie ma zbyt wiele sensu. Włamanie do przyczepy samo w sobie może być dość dziwne, bo raczej nikt nie spodziewa się, że mieszkający w przyczepie nastoletni rodzice ukrywają pod materacem walizkę z pieniędzmi. Poza tym Sheila twierdzi, że w przyczepie, na wierzchu, już po zbrodni, stała nienaruszona kasetka z biżuterią, więc ten motyw, przynajmniej zdaniem rodziny, jest mało prawdopodobny. Niektórzy doszukują się też zemsty dyktowanej złamanym sercem, ale ze względu na to, że David i Candice spotykali się tak naprawdę od początku swoich nastoletnich lat, trudno wyobrazić sobie kogoś żywiącego do nich urazę jeszcze z czasów podstawówki. Nic nie wskazuje również na to, żeby którekolwiek z nich miało jakiś romans. Co więcej, wszyscy najbliżsi zgodnie twierdzą, że nie mieli żadnych wrogów, żadnych długów i nikogo, kto mógłby chcieć zrobić im krzywdę. Brak jakichkolwiek ustaleń przekazanych do opinii publicznej powoduje, że rodzą się plotki, które zaczynają krążyć po okolicy, a jedna z nich mówi o porachunkach z narkotykami w tle. Problem w tym, że żadne z nich nie miało w przeszłości styczności ani z ich zażywaniem, ani ze sprzedażą. Tutaj chciałabym zaznaczyć, że wszystkie te hipotezy i możliwe motywy pochodzą wyłącznie od najbliższych ofiar i plotkujących sąsiadów, bo policja nadal twierdzi, że zbrodnia była tak naprawdę rozszerzonym samobójstwem, chociaż bardziej właściwe określenie to zabójstwo, a następnie odebranie sobie życia. O śledztwie tak naprawdę nie można mówić, bo nawet się nie rozpoczęło i co dziwne, w lokalnych gazetach i krajowej telewizji wzmianka o zajściu na osiedlu pojawia się tylko kilka razy. A to dziwne, bo zazwyczaj, gdy do mediów przedostaje się wiadomość o rodzicach, którzy zginęli na oczach dziecka i to jeszcze pod ich własnym dachem i to w wieku nastoletnim, serwisy informacyjne żyją tą informacją przynajmniej przez kilka kolejnych dni. Niestety nie w tym przypadku. Chciałabym móc powiedzieć, że po naciskach rodziny i co prawda niewielu, ale wciąż stacji telewizyjnych, policja hrabstwa zaczyna ponownie przyglądać się sprawie, ale mijają lata, a jej akta kurzą się w archiwum. Szansa, że kiedykolwiek ktoś do nich zajrzy, jest zatrważająco niewielka. Policja nie tylko odmawia podjęcia śledztwa, ale też stara się uniemożliwić rodzinie i przyjaciołom ofiar nagłośnienie ich sprawy. Bruce usiłował skontaktować się z jednym z programów nadawanych w telewizji publicznej, opisującym nierozwiązane sprawy kryminalne, dokładnie takie jak ta dotycząca jego córki i jej chłopaka. To w końcu ogromna szansa na dotarcie do szerokiej publiczności i tym samym do kogoś, kto może mieć jakieś informacje i zechce się nimi podzielić. Nie do końca wiem, jak wygląda selekcja historii omawianych w tego typu programach, jednak ta sprawa wydaje mi się, że jest na tyle tajemnicza i okrutna, że mogłaby wzbudzić zainteresowanie i zwyczajnie wygenerować sporą oglądalność wśród telewidzów. Jednak rodzina Candice spotkała się z odmową i jak udało im się ustalić, przyczyniła się do tego policja i inne służby.
Policjanci konfiskują też dziennik matki Candice, w którym kobieta zapisywała sobie różne informacje dotyczące śledztwa jej córki i Davida. Prowadziła go, by poukładać swoje myśli dotyczące tego wszystkiego, co się wydarzyło. Nie wiadomo, w jakich okolicznościach śledczy go przejęli, ani nawet w jaki sposób dowiedzieli się o jego istnieniu. W każdym razie zostaje on odebrany i już nigdy nie oddany. Podobnie zresztą jak część rzeczy zabranych na początku z przyczepy, w tym aparat, na którym są zdjęcia z ich ostatnich wspólnych świąt wielkanocnych. Mimo upływu lat rodziny ofiar o nich nie zapominają, a ich walka o sprawiedliwość trwa, choć są w niej osamotnieni. Paradoksalnie to ludzie i instytucje, które powinny im tę sprawiedliwość zapewnić, najbardziej ignorują ich wezwania o pomoc. Osoby na najwyższych stanowiskach cyklicznie się zmieniają, ale to nie odstrasza ani rodziców, ani ciotki Candice od regularnego kontaktowania się z kolejnymi gubernatorami, prokuratorami generalnymi, szeryfami, szefami FBI, a nawet prezydentami Stanów Zjednoczonych. Jednak żadna z tych próśb nie została jak dotąd wysłuchana. Pozostawione na pastwę losu rodziny nie chcą pozwolić na to, by pamięć o ich ukochanych została zatarta przez czas. Dostrzegają nową szansę w mediach społecznościowych i twórcach, którzy poświęcają czas na opowiadanie o sprawach kryminalnych. Zwłaszcza Regina chętnie zabiera głos i współpracuje z podcasterami, którzy pragną pomóc jej w dotarciu do jak największej liczby osób. Na Facebooku powstaje strona poświęcona pamięci Davida i Candice, na której co roku pojawiają się nowe wpisy upamiętniające ich rodziny i datę 8 maja. Dorosła już Kayla za namową ciotki i ludzi poruszonych tragiczną historią jej rodziców postanawia założyć zbiórkę, by uzbierać kwotę niezbędną na zatrudnienie prywatnego detektywa. Niestety mimo początkowego zaangażowania i wielu wpłat, zbiórka w końcu staje w miejscu, a ostatecznie zostaje zawieszona. Nie do końca jednak wiadomo dlaczego. Wielu obserwatorów tej strony od lat podejrzewa, że w śmierć Candice i Davida mógł być zamieszany ktoś związany z policją lub bliską rodziną jakiegoś funkcjonariusza, a może nawet prokuraturą. Takie przypuszczenia mają swoje sensowne uzasadnienie. Po pierwsze, rażące zaniedbania w śledztwie, brak zabezpieczenia śladów z miejsca zbrodni, niewykonanie sekcji zwłok, niezawiadomienie koronera, a także szybkie usunięcie i spakowanie do pudeł rzeczy ofiar, co mogło zniszczyć potencjalne dowody. Po drugie, brak realnych postępów w sprawie mimo upływu wielu lat i licznych próśb rodziny o ponowne jej otwarcie, kierowanych nawet do gubernatora, FBI czy prezydenta. Po trzecie, niechęć lokalnych organów do udzielania odpowiedzi mediom i bliskim ofiar. Wszystko to sprawia, że w oczach opinii publicznej coraz bardziej prawdopodobny staje się scenariusz, w którym ktoś z wewnątrz struktur wymiaru sprawiedliwości miał interes w tym, aby prawda nigdy nie wyszła na jaw. Po zapoznaniu się z tą sprawą sama również skłaniam się ku tej hipotezie, jak zapewne część z Was.
Kayla kilka lat temu ukończyła studia. Po tym, co wydarzyło się feralnej nocy w 1999 roku, trafiła pod opiekę dziadków, którzy z obawy o jej bezpieczeństwo postanowili wyprowadzić ją z hrabstwa. Wciąż mają nadzieję, że któregoś dnia dowiedzą się, co wydarzyło się wtedy w przyczepie, kto był odpowiedzialny za ich ból i cierpienie, ale też kto i dlaczego robił wszystko, by prawda nie wyszła na jaw. W 2015 roku pojawiła się informacja o nagrodzie pieniężnej dla osoby, która wskaże sprawcę, łącznie 10 tysięcy dolarów. Od tamtego czasu pula się nie zwiększyła, ani nie została wypłacona. Muszę przyznać, że liczba spraw, które do tej pory przyszło mi dla Was opracowywać, a w których policja i organy ścigania nie wykonują rzetelnie swoich obowiązków, chyba nigdy nie przestanie mnie smucić. Rodziny ofiar nie tylko tracą bliskich w dramatycznych, często brutalnych okolicznościach, ale później latami muszą walczyć z murami obojętności, braku profesjonalizmu i zamykania oczu na oczywiste błędy. W efekcie to właśnie ludzie, którzy powinni mieć czas na żałobę i przepracowanie swojej straty, wykonują ogromną część pracy śledczej. Gromadzą dowody, docierają do świadków, nagłaśniają sprawy, dosłownie stają na rzęsach, próbując zainteresować media, polityków czy organizacje zajmujące się prawami człowieka. Tymczasem dla wielu funkcjonariuszy takie sprawy stają się niewygodnym balastem, który lepiej odłożyć do szuflady, niż się nad nim pochylić. I choć w filmach najczęściej jest ten moment, w którym dochodzi do przełomu i sprawiedliwość triumfuje, to w prawdziwym życiu często jest zupełnie odwrotnie. Winni chodzą wolno, a jedynymi osobami, które naprawdę płacą cenę za zbrodnie, są bliscy ofiar. To nie tylko dramat jednostek, ale rysa na zaufaniu społeczeństwa do wymiaru sprawiedliwości. Na tyle głęboka, że sama nie wiem, czy w ogóle możliwa do załatania. Kochani, na dziś to już wszystko. Jestem bardzo ciekawa Waszych przemyśleń i teorii na temat tej tajemniczej sprawy. Oczywiście zachęcam do dyskusji w komentarzach. Będzie mi też bardzo miło, jeśli pozostawicie po sobie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Tymczasem uważajcie na siebie i do usłyszenia wkrótce.